Szpik kostny, podobnie jak krew, jest niezwykle cennym elementem terapii, szczególnie w przypadku nowotworów krwi. Liczne akcje Fundacji DKMS zachęcające uczestników do rejestracji w bazie dawców szpiku są chętnie odwiedzane przez mieszkańców Puław. Zwykle tego typu wydarzenia odbywają się w szkołach. W najbliższych dniach członkowie Fundacji DKMS zawalczą o nowych dawców podczas gali Strive MMA w hali Grupa Azoty Arena. Jak zaznaczają przedstawiciele organizacji Strive, pacjenci cierpiący na choroby nowotworowe często porównują swoją drogę leczenia do walki. W związku z tym gala mieszanych sztuk walki jest miejscem jak najbardziej odpowiednim do wspierania inicjatywy fundacji. Obecnie w bazie DKMS zarejestrowanych jest 2340 mieszkańców Puław, z czego 12 osób miało okazję podzielić się swoim szpikiem ze swoimi bliźniakami genetycznymi. Chętni mogą skorzystać także ze zdalnej opcji rejestracji, zamawiając pakiet na wskazany przez siebie adres.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.